Siema, z tej strony Adamus i dzisiaj przyszedł czas na kolejny odcinek, na kolejny horror w środę. Na prośbę kilku osób, które mi na PW tam pisały, żebym nagrał Jeff The Killer, to macie Jeff The Killer. Okej, ja tutaj nie wiem, o co chodzi w tej grze, szczerze wam powiem. Więc dla mnie to jest nowość, ale wypróbujemy. Okej, co my tu mamy? No, dziewczyna z okresem to jakaś była. Tylko to póki co nam się rzuca w oczy. I bardzo mroczny klimat, ubrania na ziemi. Aha, no spoko, no spoko. Enter, lol. Okej, pierwsze drzwi. Co my tu mamy? Kranik, nic. Nic. Żebym wziął niechcący kij, jak tak zacząłem klikać? Jakiś tu kij był? Dobra, wychodzimy. <gasps> No spoko. Tu nic. A key to open. Aha, tu mamy otworzone. <gasps> O tak. Całkiem ciekawy pomysł na tą grę, no przyznam. Tu jakoś ciemno. Nie powinien mieć żadnego flashlighta. Czy coś. O, co my tu mamy? O, tak. Jak film po prostu. Tylko że to jest, mi się wydaje, jeszcze bardziej strasznie. Gin! What the fuck? No nie mam ani amunicji, ani nic. No nie mam amunicji. No nie mam amunicji, no i jak? Jak mam się tu niby?
Nie mamy keja. Ła! W ścianie się to kończy. A, tutaj coś będzie. A jednak nic. Coś tu ciemno. I have no idea where I'm going. Ale spoko. Za ciemno tutaj. Zdecydowanie za ciemno. Zmiana muzyki oznacza, że jednak coś się dzieje. E? Jakiś key chyba był, skoro był taki dźwięk. Okej, to chyba tyle mogę tam wrócić w tamto miejsce, gdzie był potrzebny. Ale o co w tej grze w ogóle chodzi? <gasps> Jakie fajne. Woo! I remix! Woo! Okej. He, what the fuck. Okej, mamy key, tutaj był potrzebny. Nie mam broni, już teraz dobrze rzecz biorąc. Mogę jakoś ukucnąć? A jednak... No jakoś... Nie wiem. Ło! Na pewno nie to. Trzeba pomyśleć. Shift, shift, caps lock, tab. Może tu jest jakiś błąd. Wow. O, tak, wejdę.
Ujop, A, D, F, G, H, I, Z. E? Mamy! <gasps> Okej. Więc tak, tym przyciskiem było C. Przeszliśmy. No i cóż, moi kochani, wam powiem więcej. To by było na tyle w tym odcinku. Nie był długi, ale jednak trochę tego kiślu było. No więc tak, dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam was do komentowania, subskrybowania oraz łapkowania oczywiście w górę, komentował Adamus i trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. Hej!